Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmie. Wiem, że wyglądam, jakbym wróciła z egzotycznych wakacji, co byłoby dosyć trudne do zrealizowania w dzisiejszych czasach, albo przysnęła na solarium, bądź wysmarowała się substancją nie do końca wiadomego pochodzenia, a to tylko, moi drodzy, nieudana przygoda z nowym samoopalaczem, którego nie znam. Um, chciałam go przetestować i okazało się, że jest dosyć mocno pomarańczowy, także to tylko poniekąd utwierdza mnie w moim ostatnim przekonaniu, żeby samoopalaczy nie używać i czekam po prostu, aż się to zmyje. Także dzisiaj pomińmy to, że mam masę różnych zacieków i jestem generalnie pomarańczką, zdaję sobie z tego sprawę, tak nie miało być, ale jest mimo wszystko show must go on i przychodzę dzisiaj z nowym odcinkiem, moim zdaniem całkiem ciekawym, ponieważ dostałam masę próśb o to, żeby porównać nowe paletki Makeup Revolution z paletkami Huda Beauty Neon Obsessions. Także kupiłam wszystkie kolory na Cocolicie bodajże tych paletek z Revolution i będę je dzisiaj poniekąd porównywać do tych paletek Huda Beauty. Natomiast od razu powiem, że jeżeli zastanawiacie się, czy są to zamienniki tych paletek Huda Beauty, to od razu powiem, że nie, że właściwie łączy je trochę podobne opakowanie, ale zawartość, kolorystyka tych paletek jest zgoła inna. Dodatkowo też te opakowania nie są jeden do jednego skopiowane, także widziałam sporo głosów takich oburzenia, jak to Makeup Revolution znowu skopiowało jeden do jednego jakieś paletki. Ale akurat w tym przypadku ja aż takiej kopii nie widzę. No, jest tutaj pewna inspiracja neonami, natomiast ani to opakowanie nie jest podobnych wymiarów jak paletka Huda Beauty, ani nie zawiera lusterka. No i przede wszystkim zawartość tych paletek jest inna, także akurat w tym przypadku nie mogłabym powiedzieć, że jest to plagiat, że jest to pomysł ściągnięty z droższej marki. Także od razu na samym początku myślę, że warto Was na to uczulić, to nie będzie test tanio kontra drogo, bo po prostu ciężko jest te paletki porównać. Dodatkowo mamy jedną bonusową paletkę, która jest żółta i czegoś takiego Huda nigdy nie wypuściła i prezentuje się tak oto. Także dzisiaj, jak się możecie domyślać, nie wykonam makijażu typu tanio kontra drogo, tylko po prostu pobawimy się tymi czterema paletkami Makeup Revolution. Wykonam pewnie dwa różne makijaże oczu, tak żeby wykorzystać jak największą ilość cieni. A jeśli chodzi o te paletki Huda Beauty, to nawet nie wiem, czy one jeszcze są dostępne w sprzedaży, ponieważ były wypuszczone jakoś ponad rok temu. No i ich jakość jest, powiedziałabym, zadowalająca, satysfakcjonująca, na pewno zdecydowanie lepsza niż tych podstawowych, dużych paletek Huda Beauty. Zbliżyłam Was do siebie, także Annoying Orange zajmuje Wam teraz całą powierzchnię ekranu. I tak jak widzicie, na powieki nałożyłam sprawdzoną bazę P. Louise oraz matowy beż pod łukami brwiowymi, akurat z paletki Bohema Zuzi, bo tak jak Wam powiedziałam ostatnio, po prostu mi ostatnio podpasował. I zacznijmy zabawę z tymi paletkami Makeup Revolution. Tak jak powiedziałam, zrobię dwa różne makijaże, żeby wykorzystać potencjał tych cieni w stu procentach.
I zaczniemy może od tej paletki zielonej, ponieważ chciałabym bazować na tych trudniejszych do wyprodukowania kolorach właśnie na górnej powiece i uzupełniać makijaż o żółtą i pomarańczową paletkę, ponieważ tam znajdują się cieplejsze cienie, które po prostu są łatwiejsze w produkcji, łatwiej się blendują, lepiej wyglądają i zawsze tak jest. Także fioletowa wyląduje na moim prawym oku, a zielona na lewym, także rozpocznijmy naszą zabawę. I zacznę od tego pięknego, dosyć chłodnego zielonego koloru. Nałożę go ponad załamaniem mojej powieki. No i przyznam Wam, że w opakowaniu ta zieleń wygląda na chłodniejszą i trochę bardziej intensywną. Te cienie generalnie nie są jakoś bardzo neonowe i to też różni te paletki właśnie od paletek Huda Beauty. Przejdźmy teraz do tej pastelowej zieleni, którą mamy na górze. I będę nią kontynuować cieniowanie w wewnętrznym kąciku. Na razie w miarę nieźle udało mi się rozetrzeć te zielenie, nie ma żadnych plam. Natomiast oczekiwałam trochę większej intensywności. Spróbuję to teraz zbudować i może będzie lepiej. Wróciłam teraz do tego ciemniejszego odcienia i intensyfikuję zewnętrzny kącik. Na przestrzeń niepokrytą cieniem spróbuję nałożyć coś błyszczącego. I tak patrząc na tę paletkę nie potrafię się zdecydować, ale chyba wykorzystam ten cień i spróbuję go wklepać do powieki, na której jest jedynie baza P. Louise. Nie będę pomagać bazą z N Y Xa, N Y X Glitter Primer, bo jestem ciekawa, czy da sobie radę. No i widzę, że cień jest dosyć jedwabisty i całkiem ładnie się przykleja. Natomiast ostrzegam Was, że cienie na powiece wypadają na znacznie cieplejsze, bardziej trawiaste. W paletce te zielenie wyglądają na nieco bardziej zgaszone, chłodniejsze, no ale jednak rzeczywistość jest trochę inna. Przechodzę od razu do drugiego oka i wykorzystamy, tak jak wspomniałam, tę fioletową paletę do zbudowania górnej powieki. I rozpocznę może od tego najbardziej zdecydowanego, najciemniejszego fioletu, ponieważ on najbardziej mi się podoba, muszę przyznać. Jestem ciekawa jego jakości. No już ten fiolet ma nieco więcej wspólnego z rzeczywistością, którą widzimy w opakowaniu, bo jest intensywniejszy niż ta najciemniejsza zieleń z poprzedniej paletki. I przechodzę teraz do tego neonowego różu, który będę aplikować w wewnętrznej części powyżej załamania. Uuu, ten różowy jest bardzo intensywny i on już ma sporo wspólnego z neonem, bo jest taki dosyć jaskrawy. Trochę nawet za dużo go nałożyłam, bo nie spodziewałam się aż takiej pigmentacji, także teraz spróbuję czystym pędzlem go tutaj porozcierać. Neon bardzo mi się spodobał, ale chciałabym jeszcze użyć tego chłodniejszego różu i delikatnie rozchmurkować ten fiolet ponad załamaniem.
No okej, muszę być z Wami szczera i przyznam, że ten fiolet nawet mi się podoba. No nie stworzył mi tutaj żadnej brzydkiej plamy. Ładnie się przykleił, dał się zintensyfikować. Fajnie też komponuje się tutaj z tym neonowym różem, także po tej stronie cieniowanie naprawdę bardzo mi się podoba. I ta fioletowa paletka naprawdę ma potencjał. Przejdźmy może teraz do czegoś bardziej błyszczącego, chociaż tutaj te błyszczące cienie nie robią aż takiego wrażenia. Mogłoby ich tak naprawdę nie być, mogłyby być to po prostu same maty. To nie jest ani metaliczne, ani perłowe. To jest takie, powiedziałabym, satynowe wykończenie cienia, którego sama osobiście nie lubię, ale wykorzystamy może ten fiolet i nałożę go na tej wolnej przestrzeni niepokrytej jeszcze cieniami. I o ile maty w tych paletkach są jeszcze ok, o tyle te błyszczące cienie no nie robią absolutnie żadnego większego wrażenia i sprawiają, że makijaż robi się taki tani w wykończeniu. W każdym razie przejdziemy teraz do dolnej powieki i zacznę od mojego prawego oka i po prawej stronie wykorzystamy pomarańczową paletkę i zacznę od tego wręcz ognistego, paprykowego cienia. No przyznam, że pigmentacja tego cienia nie jest zła, w szczególności na dolnej powiece. Teraz przejdę do pomarańczowego i zacznę rozszerzać to moje cieniowanie na dolnej powiece. I przechodzę do tego najjaśniejszego pomarańczowego i nakładam go tutaj w wewnętrznym kąciku, delikatnie rozcierając do zewnątrz. Wracam do Was po chwili już z przyklejonymi rzęsami i to jest model Ardell Wispies Studio Effects. I teraz przejdziemy do dolnej powieki mojego lewego oka i do tej żółtej paletki, która nam pozostała. I jeśli chodzi o tę żółtą paletkę, to rozpocznę od tego najbardziej neonowego odcienia żółtego. Zobaczymy, czy w ogóle będzie widoczny, bo z takimi cieniami nie jest to łatwe. No na pewno będę musiała wzmocnić zewnętrzny kącik dolnej powieki, ale tak czy siak jakoś się to tutaj buduje. I przejdę teraz do tego bardziej pomarańczowego żółtego. Nałożę go w centralnej części dolnej powieki. No, skubane te cienie są widoczne, powiem Wam, całkiem nieźle. <laughs> Zaraz będę to oczywiście rozcierać, bo teraz robię sobie po prostu smugę koloru, bo chcę je tak jakby nabudować. No nie są to cienie odporne na rozcieranie, bo tak jak widzicie, robię to bardzo delikatnie, a mimo wszystko się mocno wytracają i znikają. Okej, teraz przejdę do brązu z paletki, tak? Tutaj mamy coś na pograniczu pomarańczowego i brązu, e, także tym cieniem spróbuję nieco wzmocnić zewnętrzny kącik mojej dolnej powieki, żeby nie było tak łyso.
No, pigment tego cienia mógłby być mocniejszy, ale tak jak widzicie, staram się wklepywać, a nie tak bardzo rozcierać, bo cienie Makeup Revolution no, nie lubią zwykle rozcierania. Jeśli chodzi o wewnętrzny kącik, to zaaplikuję jeden z tych cieni błyszczących i prawdopodobnie będzie to ten najjaśniejszy. A z drugiej strony nałożę analogicznie też najjaśniejszy cień z tej fioletowej palety. I tak, moi drodzy, prezentują się gotowe makijaże stworzone przy pomocy nowości z Makeup Revolution. Także teraz pozwólcie, że oddalę Was od siebie i podsumujemy sobie jakość tych produktów. Ok, moi drodzy, pora podsumować to, jak używało mi się paletek Makeup Revolution. I tak jak widzicie, w międzyczasie przykleiłam kilka niespodzianek na twarz i to są po prostu takie piegi do paznokci, które kupiłam kiedyś na Allegro. Po mojej lewej stronie przykleiłam kilka fioletowych, po prawej takich zielonkawo-seledynowych. W każdym razie wygląda to teraz trochę bardziej spektakularnie i artystycznie. Mi w każdym razie ten efekt się podoba. Ale nie o tym teraz chcę mówić. Chcę opowiedzieć Wam trochę o tym, jak korzystało mi się z tych paletek Makeup Revolution. Już na samym początku ustaliliśmy sobie, że nie są to zamienniki paletek Huda Beauty, nie można ich w ten sposób postrzegać, przynajmniej moim zdaniem. Ale jeśli chodzi o samą jakość tych cieni, to co do matów nie jest najgorzej. Jestem też ciekawa, jak to wszystko się utrzyma, ale maty same w sobie całkiem fajnie się rozcierały, dało się je stopniować, intensyfikować, nie powstała mi żadna plama, mało się osypywały, także no wydusiłam z nich naprawdę maksimum i w sumie nawet sprawnie mi poszło. Także co do matów nie mogę się przyczepić, są widoczne zarówno na dolnej, jak i na górnej powiece. Każda z tych paletek myślę, że dała z siebie wszystko e, przy okazji tego makijażu. No i jestem z matów zadowolona, natomiast zupełnie nie podobają mi się cienie błyszczące i nawet nie wiem, czy mogę je tak określić, ponieważ ten efekt jest po prostu taki tani. Nie wiem, kto w dzisiejszych czasach używa kolorowych cieni o takim satynowo-perłowym wykończeniu. W każdym razie zupełnie mi to tutaj nie pasuje. Już lepiej, gdyby te cienie były metaliczne, takie turbopigmentowe. Wtedy miałoby to większy sens, tak samo jak w tych paletkach Huda Beauty Neon Obsessions. Tam właśnie mamy takie formuły bardziej metaliczno-turbopigmentowe i też po prostu bardziej wielowymiarowe, także wtedy na powiece więcej się dzieje. W tym wypadku było trochę nudno, także dlatego przykleiłam kilka tych piegów do paznokci na moje powieki, żeby dać temu makijażowi trochę więcej życia. W każdym razie, jeżeli po prostu Wam się te paletki podobają, macie ochotę na kolorowe maty, w szczególności, no to myślę, że mogę Wam te paletki polecić. Najbardziej podobała mi się chyba ta fioletowa i pomarańczowa, chociaż pomarańczowa, no te cienie ciepłe, pomarańczowo-czerwone łatwiej jest wyprodukować, także tutaj akurat się nie dziwię, że wypadła całkiem nieźle. Co do zielonej paletki, myślałam, że będzie trochę chłodniejsza, bardziej neonowa, mniej trawiasta.
Wyszło jak wyszło. Co do żółtej, to pozytywnie mnie ostatecznie zaskoczyła, bo jednak te żółte cienie na powiece dolnej były widoczne, wybijały się na pierwszy plan, trochę gorzej z ich rozcieraniem, bo wtedy zanikały, ale dało się tutaj znaleźć złoty środek, trochę nabudować, trochę rozetrzeć, znowu dobudować i tak dalej. I po chwili zabawy doszłam do jakiegoś porozumienia. Także efekt, jaki uzyskałam na moich powiekach, póki co mi się podoba, natomiast tak jak wiecie, to nie jest ostatecznie wyznacznikiem tego, czy te cienie faktycznie dają radę, dlatego że bardzo często cienie Makeup Revolution po kilku godzinach zaczynają mi się wałkować, ciastkować, zbierać, kruszyć i robią się jakieś dziwne rzeczy na moich powiekach, także dzisiaj to sprawdzimy właśnie po czasie i mamy godzinę, jest już dosyć późno, piętnasta zero dwa. W każdym razie y, przyjdę i pokażę Wam się około godziny dwudziestej drugiej, dwudziestej trzeciej, może nawet uda mi się trochę później, z ostatecznym podsumowaniem trwałości tych cieni, ponieważ jestem ciekawa, czy y, tutaj pojawią się jakieś dziwne, nieoczekiwane niespodzianki, czy wszystko pozostanie na swoim miejscu. Także wyczekujcie podsumowanka, za chwilę się widzimy, do zobaczenia. Hejo kochani, wracam do Was z ostatecznym podsumowaniem trwałości i jakości tych nowości z Makeup Revolution. Mamy godzinę pięć minut po dwudziestej drugiej, także no jest to optymalny czas, żeby podsumować sobie to, jak te cienie się utrzymały. Wiadomo, mogłabym jeszcze siedzieć kilka ładnych godzin, ale jutro rano muszę wcześniej wstać, także wolałabym już to z siebie zmyć. Także podsumowując, tym razem nie zauważyłam, żeby te cienie miały tendencję do zbierania się, grudkowania, kruszenia. Także akurat ta formuła jest dla mnie przyjazna, chyba znacznie gorsze są po prostu dla mnie te formuły cieni metalicznych. Makeup Revolution po prostu są znacznie mniej trwałe. W każdym razie też nie widzę, żeby pojawiły się jakieś prześwity, kolory są tak samo intensywne. Jedyny minus, jaki teraz zauważam, to tak naprawdę na dolnej powiece, tutaj gdzie są te żółte cienie, ponieważ tutaj faktycznie w załamaniach, tych zmarszczkach pod oczami cień się wytracił i go nie ma i mam takie po prostu jaśniejsze plamy w kolorze mojej skóry. Natomiast moje górne powieki oraz moja prawa powieka dolna są w stanie praktycznie nienaruszonym, także jeśli chodzi o trwałość, to nie mogę się jakoś bardzo mocno przyczepić, tylko tak naprawdę do tych żółtych cieni. Nie straciły one, tak jak już chyba wspomniałam, na intensywności, wyglądają praktycznie tak samo, cienie metaliczne, chociaż już ustaliliśmy, że to nie są cienie metaliczne, tylko powiedzmy takie satynowo-perłowe. Utrzymały się ok, zarówno z jednej, jak i z drugiej strony. No może z tej strony troszeczkę ten żółto-złoty się pozbierał w zmarszczkach, ale naprawdę nieznacznie. Także generalnie test uważam za zakończony pozytywnie. Co do jakości to mogę powiedzieć, że akceptuję. Jak za tę cenę ta jakość jest ok.
E, także generalnie, jeżeli macie ochotę kupić sobie te paletki, tak jak powiedziałam, na przykład dla matów, albo dlatego, że po prostu podoba Wam się kolorystyka, to myślę, że warto spróbować, dlaczego by nie. Raczej krzywdy sobie tymi paletkami nie zrobicie. E, także to już by było wszystko na dzisiaj. Koniecznie dajcie mi znać, czy macie ochotę kupić sobie te paletki z Makeup Revolution, czy zupełnie Was nie interesują. Czy Waszym zdaniem są to podróby Huda Beauty, czy jednak nie? No moim zdaniem do tych podrób Huda Beauty jednak im dosyć daleko w porównaniu do innych inspiracji Makeup Revolution i na przykład marki Vibo Lovely. Um, także tak, to jest moje ostateczne zdanie. Dzięki serdeczne za uwagę. Widzimy się już niedługo w kolejnych filmach. Do zobaczenia, moi drodzy. Pa, pa.